Zaczynamy na stojąco z tyłu maty, stopy są na szerokość bioder, palce szeroko na macie, plecy proste i uginamy sobie raz jedno kolano, raz drugie. Możemy dodać skręt całego tułowia, chcemy tutaj rozluźnić całe ciało, poczuć się w nim wygodniej. Wracamy do centrum, unosimy dłonie do góry z wdechem, a z wydechem odkładamy je na macie i wędrujemy do psa z głową w dół. I stąd będziemy przemieszczać się do pozycji deski i z powrotem kilka razy. Chcemy tutaj rozgrzać całe ciało. Zmiany pozycji możesz dokonywać we własnym tempie. Jeśli masz ochotę zostać dłużej w psie z głową w dół, to nie ma problemu. Ostatni raz przechodzimy do pozycji deski. Obniżamy się na przedramiona i będziemy tutaj przenosić biodra raz na lewo, raz na prawo, jak najniżej do maty. Pracujemy tutaj na brzuch, a w szczególności jego boczne partie. Powtórzymy to ćwiczenie kilka razy. Ostatni raz i unosimy się na pełne ramiona, wysuwamy się do przodu i obniżamy ciało do leżenia na brzuchu. Dłonie są po obu stronach klatki piersiowej i będziemy doprostowywać łokcie, wyginamy kręgosłup do kobry, rozciągamy tutaj brzuch i teraz płynnym ruchem odkładamy się do leżenia na brzuchu i będziemy przechodzić do pozycji dziecka. Biodra siadają nisko na piętach, a dłonie wychodzą do przodu. Wydłużamy cały kręgosłup i taki wydłużony kręgosłup przenosimy sobie na lewą stronę. Bierzemy jeden głęboki oddech, po czym przechodzimy na prawą. Jeden głęboki oddech do lewej strony ciała i wracamy do centrum.
Przechodzimy z powrotem do leżenia na brzuchu, dłonie są po obu stronach klatki piersiowej i poprzez klęk podparty układamy ciało do psa z głową w dół. W tej pozycji unosimy sobie lewą nogę do góry, uginamy ją w kolanie i otwieramy biodro do lewej krawędzi maty. Także ustawiamy sobie lewe biodro nad prawym, patrzymy pod lewą pachą i oddychamy głęboko do naszego biodra. Lewa noga wraca do góry, jesteśmy w psie z głową w dół i pompujemy lewą nogą góra-dół osiem razy. Pracujemy tutaj lewym pośladkiem, staramy się trzymać nogę doprostowaną w kolanie i unosić ją jak najwyżej. Ostatnie dwa razy. I teraz przenosimy sobie lewe kolano pod klatkę piersiową. I jeszcze raz lewa noga w górę, pies z głową w dół. Po czym odkładamy lewą stopę z przodu na lewej krawędzi maty i bujamy się tutaj do przodu i do tyłu, rozluźniamy biodra, szukamy więcej miejsca w ciele. Przygotowujemy się do pozycji jaszczurki. Aby do niej wejść, odkładamy sobie lewą stopę na jej zewnętrzną krawędź, a lewą dłonią pomagamy sobie obniżyć lewe kolano jak najniżej do ziemi. I tutaj można zostać nieruchomo lub pobujać się do przodu i do tyłu. Lewa dłoń wraca na matę, a prawą nogę dostawiamy do przodu maty na prawą krawędź. Także możemy usiąść sobie wygodnie w malasanie. Staramy się tutaj mieć stopy płasko na macie, ale jeśli nie pozwala ci na to ciało, możesz swobodnie zostać na palcach. Dłonie są połączone przy sercu, a łokcie odpychają kolana na boki. Postaraj się doprostować plecy i oddychaj głęboko. Odkładamy teraz dłonie z przodu maty i przechodzimy lub przeskakujemy do deski. Chaturanga, pies z głową w górę i pies z głową w dół. Unosimy tym razem prawą nogę do góry, uginamy ją w kolanie i otwieramy biodro do prawej krawędzi maty. Układamy sobie prawe biodro nad lewym i staramy się popatrzeć na niebo pod prawą pachą.
Wracamy teraz do psa z głową w dół, prawa noga wciąż w górze i będziemy nią pompować góra-dół. Wzmacniamy tutaj prawy pośladek, a przy okazji czerpiemy wszystkie korzyści płynące z pozycji psa z głową w dół. Ostatnie dwa razy. I przechodzimy do deski, prawe kolano pod klatkę piersiową. Wracamy do góry, prawa noga w górze i będziemy odstawiać się na prawą krawędź maty z przodu. Staramy się obniżyć biodra jak najbardziej do maty i szukamy sobie więcej miejsca w prawym biodrze. Po czym przejdziemy do pełnej jaszczurki. Odwracamy sobie prawą stopę na jej zewnętrzną krawędź, a prawą dłonią będziemy dopychać prawe kolano jak najniżej do ziemi. I tutaj też można pobujać się na boki lub do przodu i do tyłu. Rób to, co podpowiada Ci ciało. Prawa dłoń wraca na matę i dostawiamy lewą stopę do malasany. Łokcie odpychają kolana, tym razem powinno być troszeczkę luźniej, ponieważ jest to drugi raz w tej praktyce. Pamiętaj, że plecy powinny być doprostowane. Odkładamy teraz dłonie na matę. Przechodzimy lub przeskakujemy do deski. Chaturanga. Pies z głową w górę i pies z głową w dół. Unosimy jeszcze raz lewą nogę do góry. Otwieramy sobie biodro do lewej strony. Tym razem postaramy się odłożyć sobie prawą stopę z tyłu za nami do pozycji dzikiej rzeczy. Lewym ramieniem pomagamy sobie otworzyć klatkę piersiową, a biodra wypychamy jak najwyżej do nieba i oddychamy tutaj głęboko.
Wracamy teraz powoli do naszego psa z głową w dół, lewa noga wciąż w górze, bierzemy głęboki wdech, a z wydechem kolano pod klatkę piersiową. Jeszcze raz noga do góry, wdech. I odstawiamy stopę na lewej krawędzi maty z przodu. Odkładamy prawe kolano na macie, rozluźniamy sobie prawą stopę i będziemy starali złapać się lewą dłonią za prawą kostkę z tyłu. Jeśli nie dosięgasz, możesz tutaj użyć paska i będziemy dociągać sobie piętę do pośladka. Rozciągamy cały przód prawego uda. Pamiętaj, że tutaj biodra powinny być skierowane do przodu i z każdym wydechem pogłębiamy pozycję. Rozluźniamy teraz prawą nogę i przechodzimy dłońmi do prawej krawędzi maty. Będziemy schodzić do skłonu z szeroko rozstawionymi nogami. Pamiętaj, że palce u stóp powinny być skierowane do środka, aby zapobiec kontuzjom kolan. I staramy się przybliżyć głowę do maty. Przejdziemy teraz dłońmi do przodu maty. Odstawiamy lewą nogę do deski. Chaturanga. Pies z głową w górę i pies z głową w dół. Unosimy prawą nogę w górę. Uginamy ją w kolanie, otwieramy sobie biodro. Tym razem powinno być łatwiej, jesteśmy już rozgrzani. I odstawiamy prawą nogę z tyłu za nami, otwieramy ciało do pozycji dzikiej rzeczy. Wysyłamy klatkę piersiową i biodra jak najwyżej. Wracamy teraz do psa. Prawa noga wciąż w górze, bierzemy wdech, z wydechem kolano pod klatkę piersiową. Jeszcze raz góra wdech. Z wydechem prawa stopa na prawą krawędź maty z przodu. Odkładamy lewe kolano. Lewa dłoń zostaje na macie, a prawą szukamy sobie lewej kostki z tyłu i staramy się dociągnąć ją do pośladka. Oddychamy tutaj głęboko do tego, co czujemy. Jest to bardzo intensywna pozycja.
Uwalniamy teraz stopę i obiema dłońmi przechodzimy na lewą krawędź maty. Palce u stóp delikatnie do środka. Unosimy się do połowy z wdechem, a z wydechem obniżamy się jak najbardziej do maty. Jeśli udaje Ci się odłożyć y, czubek głowy na macie, możesz tutaj przejść do stania na głowie. Shirshasana dwa. Y, w tej pozycji dłonie odstawiamy na jednej linii ze stopami, a głowę układamy w takim punkcie, aby głowa i dłonie tworzyły trójkąt na macie. Szukamy stabilnej podstawy, aktywujemy mięśnie brzucha i unosimy nogi do góry. Zostajemy tu na kilka oddechów. Jeśli nie masz stania na głowie w swojej praktyce, możesz pogłębiać swój skłon i przybliżać głowę do maty z każdym wydechem lub podejść do ściany i praktykować przy ścianie. Jeśli jesteś w staniu na głowie, powoli kontrolowanym ruchem odkładamy nogi na macie do szerokiego rozkroku. Przechodzimy dłońmi do przodu maty. Dostawiamy prawą nogę do pozycji deski, chaturanga. Odkładamy się tym razem do leżenia na brzuchu i będziemy praktykować Dhanurasanę. Łapiemy się za kostki, za zewnętrzne strony stóp i staramy się oderwać tułów i uda jednocześnie od maty, ale pilnujemy przy tym, aby kolana nie rozszerzyły się. Staramy się je przybliżyć do siebie i wytrzymać w tej pozycji kilka oddechów. Rozluźniamy teraz pozycję. Dłonie przy klatce piersiowej. Powoli przechodzimy do pozycji dziecka. Zwracamy uwagę na to, jak czujemy się teraz w kręgosłupie. Wyciągamy dłonie do przodu i odpoczywamy lub zaplatamy je za plecami. Doprostowujemy łokcie i wysyłamy dłonie daleko do góry lub nawet za głowę, rozciągamy ramiona.
Przejdźmy teraz do siedzenia i zakończymy tą praktykę głębokim wdechem, dłonie do góry, a z wydechem łączymy dłonie przy sercu. Namaste.